Witajcie w rynsztunkowym poradniku. Ocencie, skomentujcie i lecimy. Wyśmienity rynsztunku niedźwiedzia, nadchodzimy. Na początek kupujemy trzecią mapę Ibrahima Sawi u Kowala przy moście do Kaer Trolde. Wymagany poziom, by założyć rynsztunek, to poziom 30. Na samym początku zajmijmy się schematem na elementy pancerza. Znajdują się one w tym miejscu. Po krótkim przeszukaniu jaskini schematy są nasze.
Warto się tu rozejrzeć.
Teraz zajmijmy się schematem na miecz stalowy. Znajduje się on w tym miejscu. Po krótkiej walce z żywiołakiem odnajdujemy skrzynię i przytulamy schemacik. Na koniec zabierzmy się za schemat od miecza srebrnego. Znajduje się on w tym miejscu. Krótko oblećmy jaskinię i schemat jest nasz.
Warto się tu rozejrzeć.
Wszystkie schematy są, to teraz trzeba sprawdzić, czy posiadamy wszystkie wymagane składniki. Oto cała lista. Jak stworzyć albedo, widzicie teraz na ekranie. Teoretycznie rynsztunek wyśmienity możemy wykonać za pomocą rzemieślników z Novigradu, ale dla pewności udajmy się do arcymistrzów, czyli po miecze do Hattoriego, a po zbroję do Joanny.
Tutaj macie statystyki. Wizualnie pancerz prezentuje się w taki sposób. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na kolejne, poprzednie oraz na grupkę na Facebooku. Czasami puszczam jakieś live'y w godzinach wieczornych, na grupce daję powiadomienia. Do zobaczenia niebawem.
Chwytam broń, nagle powiększają się źrenice. Słychać grom, niebo przeszywają błyskawice. Prycha koń, wicher targa jego grzywę. Z moich rąk znowu zginie ktoś, jestem najemnikiem. Spoglądam na klingę, jakbym przed sobą miał lustro. Czy naprawdę jestem wilkiem, czy jeszcze istotą ludzką? Odurzony eliksirem znów nie mogę usnąć. Tak jak Nimue, nie wiem, co jest.